O, siemano, siema, z tej strony Milo. Jest to kolejny odcinek, a w tym odcinku pokażę wam, jak wygląda moja rutyna w dniu. Wiecie co? Nie wiecie, jakie to było spontaniczne. Przed chwilą sobie grałem w Fortnite'a z Marcelem i sobie myślałem, a w sumie nagram. I nagrałem, wyciągnąłem telefon i nagrywam, więc to jest mega spontaniczne, mam nadzieję, że fajnie wyjdzie. Na czym będzie polegał? To będzie po prostu vlog. Teraz wam powiem, co zrobiłem. Rano wstaję około 9. Teraz tak sobie leniuchuję troszkę, ale wcześniej wstawałem około 7. Teraz muszę się trochę odespać, ale tak to wydaje mi się, że będę wstawał powoli coraz częściej, żeby nie było, że jestem śpiochem, bo nie jestem. Więc co, wstałem sobie z tego łóżka, już tutaj pościelane, pościelałem. Mam jeszcze tutaj, nie jestem ubrany, dlatego może właśnie, dlatego zacząłem ten odcinek, ponieważ pokażę wam, co ja w ogóle robię. Dobrze, zaczniemy. Mam tutaj moją szafę. Siema, mam moją szafę. I teraz wybierzemy sobie ubrania. Tutaj mamy moje ubrania wszystkie, także wybierzemy. Pora wybrać jakieś skarpetki i tak dalej. Przyznam, że dzisiaj pojadę na skatepark, żeby sobie pochillować. Nagram tam dla was też jakieś klipy. A może wam pokażę klipy z wczoraj. Zobaczymy, nagram dla was świeże. Okej, teraz skarpetki z Mikołajkiem. Ten sezon był już dawno. Zobaczymy, co mi się teraz wylosuje. Za grube. Nie pasują. Będzie za długie. Dobra, teraz musi być. Ło! Idealne. Ja cię kręcę. O. Dobra, let's go. Okej, gdy już jestem przebrany i wszystko jest gotowe, bo ja zawsze się przebieram od razu, gdy wstałem z łóżka, zawsze się przebieram i nie chodzę w szlafroku. Dzisiaj był wyjątek akurat. Nie wiem dlaczego. Co zrobię, gdy się ubiorę? Oczywiście idę zjeść śniadanko. Dzisiaj płateczki z mlekiem. Lecz jedzenia nie domagam się tylko ja. <laughs> Rano też daję świnkom jedzonko, jak tutaj widzicie. Maksiu sobie zawsze zabiera i sobie je. Chyba się stresuje przed kamerą. Zaraz rzuci pudełko. Ale Miki jest porządny facet. Maksiu też jest porządny. Je tam sobie. Zaraz weźmiemy na rączki.
Mikusia zaraz też weźmiemy. Tutaj masz, Mikuś. Mikusie tylko z ręki. <laughs> Także dwa słodziaki. Oczywiście dostaję po tyle samo. Próbuję im dawać jak najwięcej, wszystko próbuję im dawać jak najwięcej mogę, żeby próbowały. I dzisiaj miałem dzisiaj nagrywać odcinek z tymi bachorami. Bachory moje. Miałem nagrywać z nimi odcinek, lecz chyba nie nagram, ale za to właśnie nagrywam dla was takiego super vloga. Dlatego co? Gdy sobie zjedzą, biorę ich, głaszczę, a później lecimy dalej. Takim sposobem Maksiu prosi o jedzenie, dlatego idę przynieść jeszcze. Gdy już wszystko zrobię, zjem śniadanie, ubiorę się, pora na kendamę. Taką kendamę możecie kupić na Mazur Shop, link macie w opisie. Dlatego jeżeli chcecie, możecie kupić, super zabawka. A teraz pokażę wam parę trików na kendamie. To jest model Camo. Ostatnio robiliśmy konkurs na nią i na sticka i wygrała osoba. Także jeżeli chcecie kolejny odcinek, jeżeli chcecie kolejny konkurs, zostawcie łapkę w górę, ogólnie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo to im pomoże się no, rozwijać. Także każdy, kto zostawi suba i lajka, to będzie naprawdę kozakiem, ponieważ lajki dodają to, że mój film jest bardziej promowany. Dlatego będzie mi bardzo miło i naprawdę to docenię i suba też docenię. Okej, szybki jeden triczek na kendamie, a teraz muszę się szykować, bo zaraz mam elekcję. W ogóle powiedzcie mi, co wy sądzicie o tych elekcjach? Jakbyście pytali, w ogóle za niedługo na moim kanale pojawi się Q&A ze świnkami. Dlatego czekajcie, ale według mnie te lekcje są spoko i w ogóle, czy chcecie wrócić do szkoły? Ja nie chcę wrócić do szkoły, bo tutaj jest dobrze, tylko mamy tak trochę słabo, bo nam wysyłają na dwie platformy. Mamy na Teamsie lekcje i tam nam wysyłają, tam mamy do zrobienia lekcje i mamy do zrobienia lekcje na szkole, na platformie. Dlatego tak trochę średnio.
Okej, no dobra, no co ja teraz robię? Idę się szykować. Coś tam sobie jeszcze zjem, a później lecimy na park. Na moim Instagramie za niedługo będzie news. Mianowicie dołączę do teamu, nie powiem wam jakiego teamu, ale się jaram. Także Milo Mazur 2006, wpadajcie, a my lecimy z kolejnym, kurczę, tutaj lecimy. Dobra, co robię później? Później tak sobie w sumie chodzę, nawet nie wiem, co robię. Albo coś robię, albo bawię się na kendamie właśnie. Albo idę na hulajnogę. Teraz robię lekcję, dlatego zrobię lekcję. Idziemy na park, bo wiem, że chyba nikt z was nie lubi lekcji. Jak ktoś lubi, to to szanuję. Ale wszystkich szanuję, dobra. Wydaje mi się, że nikt nie lubi lekcji, a jak ktoś lubi, no to spoko. Ale ja <laughs> nie należę do tych osób. Dlatego robię szybko lekcję, a później lecimy z górki i mamy super dzień. Dlatego zapraszam. Później jak wszystko zrobię, idę się przejść. Pamiętajcie, ruch to zdrowie. <laughs> Jesteście na parku. Dobra, i co? Jak wygląda mój dzień? Dobra, jem sobie normalnie chipsy i jak wygląda mój dzień? Teraz się rozgrzewamy i nagrywam wam jakieś klipy. Ale podjechałem wysoko, widziałeś tam to? Ja już jestem po skateparku, pojeździliśmy sobie trochę z chłopakami. Skatepark to jest większa część mojego dnia. Teraz lecę do domu i czekają na mnie pewnie jakieś smakołyki. Bawię się z Marcelem, gramy sobie też pewnie i spędzamy razem wieczór, oglądamy filmy. Dlatego zapraszam dalej.
A no tak, bo odwrotnie jest.
Mikuś.
A tutaj jest Max.
Maksiu.
I co, nagrywasz?
Pamiątkę.
<laughs> Właśnie Mikuś mnie załatwił. A tu... <laughs> Jak to śmiesznie wygląda.
<laughs>
Nie powiem jak. A dzień dobry, dzień dobry. Co ty się tu zjawiasz?
Maksiu nie. O nie. <laughs> Maksiu nie, Maksiu nie, Maksiu, Maksiu. O nie.